Dlaczego tak się dzieje, że czasem włożycie adapter FM lub czasem włożycie ładowarkę i wywala Wam bezpiecznik? Idziemy, idziemy, szukamy sobie tego bezpiecznika. Jeżeli nie mamy odpowiedniego bezpiecznika, powinniśmy iść z wartością w dół, nie w górę. Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś odcinek bardzo prosty, jednak myślę, że wielu posiadaczom swoich aut, którzy potrafią odrobinę pogrzebać, się przyda. Wielu ma pewną zagadkę, gdzie po prostu nie działa im gniazdo zapalniczki lub coś w środku się dzieje w tym gnieździe, że wywala Wam bezpiecznik. Jeżeli Wam wywala bezpiecznik, możemy się domyślać, że bardzo często jest to po prostu zwarcie. Nic innego. Moi drodzy, gniazda bezpieczników bardzo często znajdują się w takich miejscach w aucie, na przykład w schowku, gdzie trzymamy drobne. Czasem jest tak, że jakiś drobniak nam wpadnie gdzieś lub podłączymy ładowarkę, podłączymy adapter FM, który tam wiadomo, możemy sobie za pomocą tego sparować telefon, posłuchać muzyki. Tak też się stało w moim przypadku. Dlaczego tak się dzieje, że czasem włożycie adapter FM lub czasem włożycie ładowarkę i wywala Wam bezpiecznik? Problem może być w samej oczywiście ładowarce, w samym adapterze FM, ale bardzo często te gniazda są wyrobione. Coś Wam w środku nie dołącza i kręcicie tym, aby złapało styk, w wyniku czego gdzieś tam tworzy się jakieś zwarcie, gdzieś jedno drugiego dotknie i wywala bezpiecznik. Na pewno wiele osób, która grzebie, nie będzie u mnie na kanale oglądała tego odcinka, ale na pewno wiele osób cierpi na to, że ich gniazdo zapalniczki nie jest zasilane. Czyli tak naprawdę nie możecie podłączyć telefonu do ładowania, jak i wielu innych rzeczy, więc myślę, że jest to taki bardzo prosty odcinek, ale też bardzo przydatny. Moi drodzy, co robimy w pierwszym przypadku, jeżeli podejrzewamy, że coś nam nie działa, czy ładowarka, czy jakikolwiek amplituner? Pierwsze co, musimy wziąć w rękę miernik sobie. Jeżeli nie macie miernika, możecie wziąć obojętnie jaką żarówkę, która jest zasilana na 12 lub zwykłą próbówkę I pokażę Wam, co w takim przypadku zrobić. Ja wezmę sobie miernik oraz próbówkę, bo wiadomo, że nie każdy ma miernik, a próbówkę możecie kupić za 10-20 zł byle gdzie. Więc idziemy do auta sprawdzić, czy w naszym gnieździe zapalniczki jest prąd. Pierwsze, co powinniśmy sobie zrobić, jak widzicie, włączam sobie zapłon i tutaj wkładam sobie transmitter. Zobaczcie, nic się nie dzieje, transmitter się nie podświetla. Teraz wezmę sobie transmitter, może tutaj z boku położę, tak abyście widzieli, o co mi chodzi. Zobaczcie, biorę sobie miernik, ustawiam na przejście, sprawdzam sobie plusa z minusem, czy nie ma zwarcia. Nie ma, nie piszczy, czyli coś tutaj w środku w naszym gnieździe się stało. To sobie odkładam na bok. Teraz miernik sobie ustawiam na 20 V. I zobaczcie, tutaj do środka mamy plus, czyli tutaj jedną sondą łapię sobie środek, drugą sondą łapię sobie z boku. Dam, myślę, radę przytrzymać to jedną ręką. Zobaczcie, co wskazuje miernik. Nie mamy nic. Kolejna metoda, tak jak Wam powiedziałem, z próbówką, czyli łapię sobie tutaj masę z boku i w środku dotykam. Jak widzicie, próbówka też nic nie wskazuje. Słuchajcie, i teraz co dalej? Bo sprawdziliśmy za pomocą transmitera, że transmiter generalnie na wejściu zwarcia nie ma. Dodatkowo sprawdziliśmy sobie miernikiem, który nie wskazał nam, że w gnieździe zapalniczki występuje jakikolwiek prąd. Sprawdziliśmy też zwykłą próbówką, czy ona się zaświeci, czy jakieś tam zasilanie występuje. Okazało się, że wszystkie urządzenia nie wskazały, że w naszym gnieździe jest jakiekolwiek zasilanie. Moi drodzy, i teraz tutaj już próbówkę możemy odstawić sobie na bok ze względu na to, że będziemy sprawdzać bezpieczniki. Oczywiście możemy znaleźć schemat i sobie po schemacie, ale nie każdy na przykład podczas jakiejś podróży taki schemat znajdzie lub po prostu, nie wiem, no dla mnie to jest proste, ja znajdę, ale ktoś może nie będzie chciał się bawić w jakieś schematy gdzieś tam w aucie. Wiadomo, że zawsze mamy rozpisane te bezpieczniki, ale gdzieś coś się stało, że tego nie mamy, po prostu nie będziemy posługiwać się schematem, tylko będziemy działać w taki sposób, aby samemu dojść, który bezpiecznik został uszkodzony. Więc w tym momencie już, jak Wam powiedziałem, próbówka się nam nie przyda ze względu, że zasilanie na bezpieczniki w wielu przypadkach idzie dopiero po włączeniu zapłonu, a bezpiecznik musi być sprawny na przejście.
Czyli generalnie próbówką moglibyśmy to sprawdzić, ale dużo prościej będzie nam to zrobić za pomocą miernika. Więc teraz używamy sobie miernika i sprawdzamy bezpieczniki, aby zlokalizować ten, który generalnie powinien być uszkodzony. I tak jak wcześniej sprawdzaliśmy, czy nasza końcówka transmitera nie ma zwarcia, ustawiamy sobie miernik na przejście, będziemy po kolei sprawdzać bezpieczniki. Oczywiście bezpieczniki w naszym aucie będą w wielu miejscach i tak naprawdę ja wiem, że bezpiecznik zapalniczki jest z tyłu w bagażniku, w waszych autach może być różnie. Tak naprawdę, jeżeli nie będziecie mieli opisu bezpieczników, będziecie musieli sobie przejrzeć. No prędzej czy później traficie na bezpiecznik, który będzie spalony i dojdziecie do tego, jednak no będzie to wymagało trochę więcej czasu. Mamy miernik ustawiony na przejście i zobaczcie. Ja sobie tutaj dotykam jednej i drugiej strony bezpiecznika. Jeżeli mi miernik wydaje dźwięk, znaczy, że bezpiecznik jest ok. I tak sobie po kolei idę. Zazwyczaj gniazda zapalniczki mają mocniejsze bezpieczniki. Idziemy, idziemy, szukamy sobie tego bezpiecznika. I jak widzicie, ten bezpiecznik nie wydaje nam żadnego odgłosu. Sprawdźmy, czy jest on prawidłowy. Musimy sobie taki bezpiecznik wyciągnąć. I jak możecie zobaczyć, naszym oczom ukazuje się to, że bezpiecznik jest spalony. Więc wymieńmy go na bezpiecznik, który jest sprawny. Ok, w miejsce starego wkładamy sobie nowy bezpiecznik. Ja nie mam akurat 20 amper bezpiecznika, bo wszystkie wyszły. Włożę sobie 30, ale zaraz Wam coś na ten temat powiem. Teraz przejdziemy z powrotem do środka auta i sprawdzimy, czy do naszego gniazda wróciło zasilanie. Robimy generalnie to samo, co robiliśmy wcześniej, czyli włączamy sobie zapłon. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie oczywiście nasz transmitter. Wkładamy. O, wróciło zasilanie. Ale sprawdźmy jeszcze to samo za pomocą próbówki. Po prostu potwierdzimy to, co mówiłem wcześniej. Tu sobie łapiemy na masę. W środku teraz musimy bardzo uważać ze względu, że mamy zasilanie. Zobaczcie, próbówka nam świeci. Musimy uważać <laughs> ze względu na to, że mamy zasilanie, ponieważ jeżeli zrobimy zwarcie, znowu bezpiecznik nam wysadzi. Oczywiście ja wrzuciłem 30 ampery ze względu na to, że 20 nie mam. Tam powinna prawdopodobnie być 20, bo wcześniej była taka wsadzona. Zobaczcie, miernik mam nadzieję, że będzie widoczny. Środek dotykam sobie plus.
Oj, nie będzie widoczny, musimy zmienić. Pozwolicie, że postawię go Wam do góry nogami, no bo tutaj bardziej zależy mi na tym, aby było widoczne gniazdo zapalniczki. Wyostrzmy sobie. O, jest. Dobra. Środek dotykam plusem, bok masa. Zobaczcie. No tutaj mi trochę szwankuje ten wyświetlacz, ale widać, że mamy 11. Więc zasilanie jest. Ok, moi drodzy, zanim mnie zlinczujecie, że zamiast 20 dałem 30, u mnie problem jest właśnie z tym transmiterem. Niekiedy jak tutaj kręcę tam w środku w zapalniczce, w gnieździe zapalniczki macie takie blaszki, jeżeli one już są wyrobione odrobinę, czasem coś może nie łączyć, będziecie grzebać i dojdzie do zwarcia. Jeżeli wasza instalacja jest dobra, no to po prostu brak tego zasilania może wiązać się z tym, że doszło gdzieś do zwarcia i bezpiecznik poleciał. Tak naprawdę to, co Wam przed chwilą <laughs> powiedziałem, dałem 30 zamiast 20, bo 20 żadnej nie mam. Tak naprawdę w każdym przypadku powinniśmy wymienić bezpiecznik na taki, który w danym miejscu powinien być. Chodzi o te właśnie ampery ze względu na to, że w każdym przypadku bezpiecznik jest to tak naprawdę zabezpieczenie naszego auta. Gdyby coś się działo, gdzieś doszło do zwarcia, nie ma to auto się zapalić, a im mocniejszy bezpiecznik, tym on dłużej będzie ulegał przepaleniu. Więc zawsze możemy, jeżeli nie mamy bezpiecznika o danej wartości, wsadzić słabszy bezpiecznik, też to będzie działało, on się od razu nie przepali, ale jest to bezpieczniejsze wsadzić słabszy bezpiecznik niż wsadzić bezpiecznik, który jest tak naprawdę mocniejszy. Ja sobie podjadę gdzieś, kupię bezpiecznik, wymienię go z powrotem na 20, taki jaki był wcześniej, ale tak naprawdę jeżeli nie mamy odpowiedniego bezpiecznika, powinniśmy iść z wartością w dół, nie w górę. Bo tak jak mówiłem, jest to zabezpieczenie. Czasem jest tak, że wysiądzie Wam na przykład bezpiecznik wycieraczek ze względu na to, że już silnik ma za duży opór i przepala ten bezpiecznik. Tak samo jest z bezpiecznikami szyb. No i wtedy powinniśmy wsadzać bezpiecznik, jeżeli nie mamy odpowiedniego, na ten z mniejszą wartością. Dzieje się w wielu to przypadkach ze względu na to, że po prostu silnik już wytwarza za duży opór, jest za duży pobór prądu i bezpiecznik sobie pada. Więc tak naprawdę, jeżeli wsadzicie mocniejszy bezpiecznik, on będzie dłużej wytrzymywał i tak naprawdę maskujecie w ten sposób usterkę, którą powinniście usunąć. Czyli jeżeli, dajmy na to, silnik wycieraczek pobiera Wam zbyt dużo prądu, powinniście wymienić silniczek wycieraczek, bo on prędzej czy później i tak padnie, a podmiana bezpiecznika na mocniejszy nic na dłuższą metę Wam nie da. I tak będziecie musieli to zrobić, i tak będziecie musieli to zrobić, ale odcinek generalnie jest o gnieździe zapalniczki. Temat bardzo prosty, ale wiem, bo nawet wielu moich znajomych czasem podjeżdża i mówi: ty weź, zobaczyłbyś, bo Gniazdo zapalniczki mi nie działa, nie ma prądu, więc myślę, że odcinek jest prosty, banalny, wielu o tym wie, ale myślę, że warto i o tym czasem pogadać, czyli takie najprostsze rzeczy czasem są najbardziej proste, najbardziej przydatne. Oczywiście wymienialiśmy bezpiecznik zapalniczki w BMW E60, ale pokazałem Wam to na tyle uniwersalnie, że zadziała to tak naprawdę w każdym aucie. Każde gniazdo zapalniczki jest zabezpieczone bezpiecznikiem i w każdym aucie będziecie mogli dojść do tego, co uległo uszkodzeniu właśnie w taki sposób. Więc ja w tym odcinku się z Wami żegnam. Oczywiście, komu się podobało, to łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!